Jak dobrze zacząć dzień? To jest pytanie, na które dziś damy Wam odpowiedź. Ja jestem Damian Borowski, my jesteśmy Ponadprzeciętni. Witamy w konkretnych pytaniach, konkretnych odpowiedziach. Żeby dobrze zacząć dzień, trzeba wstać rano z łóżka, pójść przed lustro i powiedzieć sobie od 1 do 3 rzeczy, które dziś uda nam się rewelacyjnie zrealizować, a które mamy w planach. I tak, wiem jak to brzmi, ale posłuchajmy, co na ten temat ma do powiedzenia nauka. Istnieje pewne zjawisko, które w psychologii nazywa się warunkowaniem wstępnym. Warunkowanie wstępne polega na takim nastawieniu człowieka przed tym, zanim coś usłyszy, zobaczy lub w czym weźmie udział, jeszcze zanim tego doświadczy. Rewelacyjnym przykładem mogą być krótkie felietony filmowe, które puszczane są w programach publicystycznych, zanim jeszcze zacznie się wywiad z gościem programu. Wystarczy wtedy jedną z osób, która bierze udział w tym wywiadzie, przedstawić w złym świetle, a następnie dla zachowania pozorów obiektywności zadać pytanie, czy osoba XYZ rzeczywiście jest zła. Od tego momentu widzowie podświadomie będą poszukiwali w tym wywiadzie informacji, które będą świadczyły o tym, że rzeczywiście osoba XYZ jest zła. Ale dość negatywnych przykładów, może teraz coś pozytywnego z naszego własnego życia. Na pewno sami mieliście możliwość nakręcania się na imprezę, koncert lub wspólny wypad ze znajomymi jeszcze na długo przed tym, zanim to wydarzenie faktycznie miało miejsce. Sami siebie napędzamy, sami siebie nastawiamy na to, że będzie super. I tak właśnie działa warunkowanie wstępne, więc dlaczego nie mielibyśmy go wykorzystać z korzyścią dla siebie? Dlatego reasumując, jeśli wstaniemy rano i pójdziemy przed lustro, aby powiedzieć sobie te rzeczy, które mamy do zrealizowania i które na pewno zrealizujemy z ogromnym powodzeniem, nakręcimy siebie pozytywnie na cały dzień. To są materiały, które Wam polecamy i przypominamy również o tym, że możecie zadawać nam pytania w komentarzach. A dla odważnych wyzwanie. Przez najbliższych 7 dni do następnego epizodu róbcie to, o czym była mowa w dzisiejszym epizodzie i sprawdźcie, jakie przyniesie Wam to korzyści. Powodzenia!